Dobrze, moi kochani, i teraz mamy, zrobimy sobie takie czytanie. Związki na odległość to związki, które nieraz mogą przetrwać, ale zazwyczaj się kończą. Ale też w, ważne jest w tych związkach, dlaczego ta osoba jest daleko od nas. Może jest w delegacji, ale właśnie jak to w delegacji może być zdrada, ale też nie zawsze. Miejmy do siebie zaufanie, ale nieraz jest też tak, że przez jeden wybryk możemy to zaufanie stracić do drugiej osoby. Stracić i wtedy klops, jak to mówią. No i zobaczymy, czy będzie klops, czy zupełnie odwrotnie. Dobrze. Jak coś, to karty klasyczne.
No moi kochani, <clears throat> to mi się pokazuje tak, że tutaj yy, tutaj panowie będą jakby, bo tu mi się tak właśnie pokazuje, że tutaj w większości to panowie właśnie na tych wyjazdach będą zdradzać swoje partnerki. To może być nawet wyjazd, co oni będą mieć ze swoimi, ze swoją szefową, z, przeło- z przełożoną, tak? Tutaj też może być między nimi jakiś układ, że większe pieniądze czy coś. A to wiadomo, partnerka, tam żona, no ona przecież ze swoim partnerem nie, nie pojedzie w delegację, tak? Więc, ale powiem tak, kłamstewko zawsze ma krótkie nogi i to oliwa sprawiedliwej, to wszystko wyjdzie prędzej czy później na światło dzienne, tak? Ale tutaj mi się pokazuje właśnie, że w większości, żeby mieć to wyższe stanowisko czy cokolwiek, to panowie dlatego, żeby osiągnąć, zrobią wszystko. I tutaj w większości to będzie właśnie yy, zdrada, ale yy, ze strony yy, właśnie yy, panie waszych partnerów. Hmm.
Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Ja tu widzę, że tu będzie brak tego zaufania yy, między jednym a drugim z Was. To, to później to zaufanie stra- stracą panowie. Yy, do Was właśnie, kochane panie. I to właśnie przez tą zdradę, przez te późne yy, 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 powroty z pracy, yy, na przykład przeciągnięcie się tego wyjazdu służbowego waszych partnerów. Dobrze, to tyle. Do następnego filmiku.